Józef Mehoffer maluje ten obraz w tysiąc dziewięćset piątym roku. Dzisiaj zdobi lwowską Galerię Obrazów. Europa Jubilans. Europa świętująca. Najczęściej mówi się o tym dziele najbardziej tajemnicze spośród tych, które Mehoffer namalował. Oto pokojówka uśmiechnięta, odpoczywa, usiadła na szalu. Wnętrze wyjątkowe, pełne dalekowschodnich pamiątek, dzieł sztuki. Dlatego przypuszcza się, że może być to mieszkanie Feliksa Mangi Jasieńskiego, wielkiego miłośnika sztuki dalekowschodniej, kolekcjonera, mecenasa. Pokojówka usiadła na szalu. Obok zbroja samuraja. Pod nią cylinder, laska, rękawiczki. Jest też smok. Są figurki. Dziwne zestawienie dwóch światów, Dalekiego Wschodu i Europy Zachodniej. Czyżby to opowieść o międzykulturowym dialogu? Uśmiechnięta pokojówka jest rzeczywiście zagadkową postacią na tym obrazie. Bardziej się zaleca, bardziej pozuje, aniżeli się uśmiecha. Najwyraźniej sprawia wrażenie osoby niespecjalnie zorientowanej w tym środowisku, w którym się znalazła. Może to też głos o zderzeniu kultur, o powierzchownym postrzeganiu tego, co nieznane, urokliwe, zachwycające, uwodzicielskie, ale w gruncie rzeczy obce. Europa Jubilans, Belle Époque.
Jest to czas wyjątkowego rozkwitu w Europie sztuk i zachwytu nad dalekowschodnią sztuką, ale zarazem czas, w którym Europa zbliża się do pewnego kresu, który z całą siłą ujawni się w roku tysiąc dziewięćset czternastym. Europa Jubilans, tajemniczy obraz, zachwycający, ale przede wszystkim skłaniający do myślenia, do refleksji. A sztuka, która przywołuje ważne myśli, warta jest uwagi niezależnie od piękna samego w sobie.